Miałeś kiedyś tak, że poszedłeś rano do roboty, a po godzinie twojej pracy obudziłeś się 10 dni później w szpitalu, bo miałeś wypadek i doznałeś krwiaka mózgu? Jeżeli tak, to wideo jest właśnie dla ciebie. Siemaneczko mordki, 417 chyba dzień nominowania Dominika Abusa do wspólnego spaceru, gdzie ja robię nie 15 pompek, a 2 kilometry szybkim marszem pod tą nominację. Jervis poda nam statystyki z pierwszego, jak i z drugiego kilometra, w ile czasu udało mi się przejść oba te kilometry. A ciebie zapraszam do oglądania, mordko.
Ty chodził 1 kilometrów w ramach 8 minut oraz 57 sekund, tętno wynosi 147.
Ładne tętno. No i co, Nycka mówi do mnie: ty się w ogóle nie śpieszysz, bez sensu brałam rower i co? I z tyłu, kochanie, jest. <laughs> Dobra, mordeczki, drugi kilometr za chwilę.
Ty chodził 2 kilometry w ramach 17 minut oraz 9 sekund. Ostatni KM zabrał ci 8 minut oraz 12 sekund, tętno wynosi 163.
Tak, <laughs> 163, jasne. Dobra, gasimy Jervisa. Zaraz wam pokażę prędkość. Teraz zwolniłem troszkę pod koniec. Jest niby 4,25.
Ćwicz wstrzymany.
Morda Jervis. No i ciekawe w jaki sposób.
Ćwicz przywrócony. Odpoczywajcie. Do zobaczenia następnym razem.
Dobra, będziemy odpoczywać, Jervis. I ty, mordo, też rusz dupę na spacer z rodzinką. Na razie, mordeczki, do juterka. Trzymajcie się.